Cześć! Dzisiaj pokażę wam Lazariana. Grę, którą miałem na Commodore, parę razy w nią grałem, była naprawdę niezła, chociaż z dziwnego powodu zamiast normalnie na dyskietce miałem ją na kartridżu. No dobrze, więc zaczynajmy. Gra jest krótka, łatwa, może nie jest, ale za to jest fajna. No i cóż, przygrywa nam muzyka, hymn Unii Europejskiej prawie. No i cóż, jest naprawdę bardzo przyjemnie. To o co w niej chodzi, no to tu wystarczy pokonać paru. Trzeba rozbić te dziwne rzeczy, które są na tej planecie. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Sterowanie jest o tyle śmieszne, co podczas, aby wystrzelić w odpowiednim kierunku, musimy się w nim poruszać. Mamy czas, w którym tutaj jest zobrazowane paliwo. No i co? No i tylko pozostaje nam to robić. Gra jest dość prosta, ale naprawdę po tym jak zepsuła mi się moja stacja dysków, nie mogłem wczytywać żadnych gier. Pogrywałem sobie w nią dość dużo i kurczę, jestem w takim miejscu, że nie mogę za cholerę przejść na drugą <laughs> stronę bez zginięcia. To trochę śmieszne. Naprawdę jestem odrobinę lepszy w tą grę. Parę, mówię, grałem w nią dość dużo. Za młodu oczywiście. Gdy się moja biedna stacja dysków upiekła. No, ale tak czy siak widzicie, na czym polega ta gra. Nie ma nic trudnego, ale to dopiero pierwszy ekran. A właściwie jego połowa. Teraz tutaj się dzieją takie różne dziwne rzeczy i zmieniamy pozycję. Teraz my jesteśmy na powierzchni tej planety czy czegoś i musimy ostrzelać te stateczki. No one również do nas strzelają, ale to jest już raczej proste. Drugi poziom. Warzywa Bonduelle. I co? I tutaj tak samo musimy przebiec na drugą stronę. Akurat ta część była bardzo prosta. Tutaj jest śmieszne, bo zawsze wydawało mi się, że to, co blokuje te stateczki albo stworzenia, nie wiem naprawdę czym to jest, to są kapusty. Kapustami to może nie jest, ale no ale tak czy siak blokują ich. Paliwo mi się kończy. No i tutaj jak w każdej grze trzeba być blisko, aby mieć lepszą siłę ognia, bo w innym wypadku Musimy czekać, aż nasz pocisk doleci do celu, bo tylko jeden z nich może się znajdować na ekranie naraz. Wow, ten gość już wybuchł, a mimo to wystrzelił jeszcze jeden pocisk w naszym kierunku. Dobra, i teraz tu trzeba uważać, bo jak widzicie, ci się wycwanili i właśnie, i strzelają do góry. To jest naprawdę chamskie z ich strony, aby strzelać do góry. Najlepiej będzie ich po prostu wyzabijać wszystkich. Wtedy jesteśmy pewni tego, że nic nam nie przeszkodzi. I co, gdy gość się spuści z uwięzi, jest naprawdę niebezpieczne i dość trudno go trafić. No ale widzicie, udało mi się. O, i znów się mi gość spuścił z uwięzi. A i po mnie. Cholera! No cóż, ale w końcu to jest tunel strachu. Dawno w to nie grałem, ale przyrzekam wam, byłem dużo lepszy kiedyś w to. Potrafiłem przejść przynajmniej całą grę bezproblemowo, a tutaj, kurczę, już sobie nie radzę. Ale to ta muzyka również działa na nerwy i przez nią można dostać drgawek albo czegoś w tym stylu. Dobra, już nie mam czasu naprawdę. Wystrzel pocisk i teraz jestem bezpieczny, aby przejść dalej. I tutaj już naprawdę nie ma czasu, muszę lecieć jak najszybciej. I tutaj jeszcze... I tutaj jeszcze ta część misji znana po prostu z takich gierek ruskich, tych, gdzie jedzie się przez... Wiecie, takich ruskich gemboi, że tak to nazwę, gdzie trzeba trzymać, no, jakby to powiedzieć, no a wiecie, jedzie się niby drogą i się mija auta, to dość podobne, tylko że z boku na bok. No takie miałem zawsze skojarzenie, bo gdy grałem w tą grę w Lazariana. Dobra, i tutaj trzeba ustawić swój laser na przód, żeby atakował bez przerwy i dojść do oka, uważając, aby oko nie trafiło w nas. Ci goście po bokach raczej krzywdy nam nie zrobią. Tylko oko jest tutaj prawdziwym przeciwnikiem. No ale widzicie, celuj w oko. No i oczywiście czas jest również bardzo ważny. I zastanawiam się, dlaczego nie zacząłem od początku, skoro parę razy zginąłem. No ale Narzekał nie będę, że mam łatwiej, prawda? W mojej wersji gry, w którą ja grałem, to tam czegoś takiego nie było. Poza tym reszta była identycznie taka sama. Dobra, strzelaj. Oh, co ja zrobiłem? Ech, no cóż, zrobiłem trochę głupiego, ale za to teraz mam nadzieję, że uda mi się to przejść. Nie wiem, co mam powiedzieć, ale to trochę śmieszne to, co ja robię. No ale tak jak mówię, to jest dość krótka gierka. Wiele o niej tak naprawdę nie wiem. Poza tym, że dość fajnie się w nią grało. Może oczywiście nie należy do tych najlepszych gier na Commodore, ale najgorsza również nie jest. No i teraz nie pozostaje nic innego jak trafić oko 4 razy. I nie doprowadzić do tego, żeby ono nas trafiło. I gdy to wypełnimy, to będziemy mogli przejść. I to będzie już właściwie koniec gry, bo tak jak mówiłem, gra do najdłuższych nie należy, ale mimo wszystko fajny ten ostateczny boss jest i takie mogłaby być dłuższa, mogło być więcej poziomów. Ale za muzykę bardzo dobrą swoją drogą należy jej się plus. To był Lazarian, a ja się z wami żegnam.